Cześć moje drogie osoby spod znaku wagi, witam serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy na aspekty, które zawsze dla Was tak chętnie omawiam. Zobaczmy w takim razie, jak ułożą się dla Was karty. Ja Wam dziękuję oczywiście za przepiękne komentarze, za subskrypcję kanału, no i za łapeczki w górę. Patrzmy, jak te karty się układają. I już patrzymy dla osób szukających miłości, wieża, co zrobić, tak? Wieża, specyficzna karta. Aspekt utrzymania relacji, trzy miecze. Czy szukać pracy? 9 buław. Aspekt oczywiście, co zrobić w obecnej pracy, karta świata. Aspekt finansowy, 10 mieczy. Gry losowe, hazardowe, rydwan. Seniorzy, wędrowiec. No i tutaj zdrowie, oczywiście 9 pucharów. A więc układ troszeczkę mieszany, specyficzny, bardzo taki dynamiczny i zaczyna go równie burzliwa karta, karta wieży. A więc co zrobić, by tutaj przyciągnąć miłość? Na pewno odciąć się w ogóle od starych nawyków, od kwestii konfliktów, unikać w ogóle konfliktów, zmagań, impulsów i odciąć się od tego, co jest niszczące. Czyli od razu tutaj uciekamy od toksycznych ludzi, relacji, zachowań, również nawet własnych, czy myśli, które również mogą wpływać na to, czy jesteśmy, no niestety, w jakimś sensie przyciągający, czy też nie. Co zrobić, by utrzymać relacje? Z kolei trójeczka mieczy, specyficzna karta żalu. Często pokazuje się ona w układach, wiąże się niestety z tym, że żyjemy jakimś żalem. No i żeby ta relacja była lepsza, no to musimy odrzucić ten żal, jakieś, też nie brać pewnych słów do siebie, ale przede wszystkim nie rozdrapywać jakichś ran z przeszłości, bo to często ta karta mi się kojarzy właśnie z aspektem, no właśnie, rozdrapywania ran z przeszłości, życiem w bólu, który już nie powinien w ogóle istnieć, ale który na przykład świetnie w sobie hodujemy. Dalej, 9 buław. Czy szukać tej pracy? Czy to dobry moment? 10, 9 buław, no i 10 w sumie też, to takie karty ograniczenia tak naprawdę, blokad. Szukać tak, ale do momentu, kiedy jeszcze nie czujemy zmęczenia, tak? Bo to jest karta odwrócenia tak naprawdę. Szukać, ale jeśli to nas zacznie męczyć, obciążać, wtedy powinniśmy się wycofać i poczekać po prostu. Jak odnaleźć się w obecnym miejscu? Karta świata. Karta świata to karta kreacji, pokazywania się, bycia w otoczeniu, pozytywnej energii. Też może być tak, że odejdziemy z naszej pracy, tak? Pójdziemy w świat, po prostu ruszymy, wyjazd, podróż, transformacja w pozytywnym aspekcie i ruszymy po prostu w zupełnie inną stronę.
Finanse, 10 mieczy. Uważajmy, bo tutaj mogą nas spotkać jakieś wydatki, nieprzyjemne wiadomości w kwestii finansów. No coś może nas tąpnąć, tak? Dziesiątka mieczy to nagła zmiana, strata, wydatek, obciążenie, coś, co no jest takim troszeczkę ciosem od losu, tak? Gwałtownym, tak? Gwałtowna zmiana, może być przycięcie czegoś, tak? Albo nagłe, no nie wiem, rachunek przyjdzie za coś zaległy i się okaże, że no jest to cios od losu, tak? Czasowy, ale jednak. Rydwan, jeśli chodzi o gry losowe, no nie jest to teoretycznie karta zwycięstwa, no ale przy tej dziesiątce mieczy no może być trudna, tak, w jakimś sensie, żebyśmy nie przegrali czegoś jednak, tak, bo to są dwie takie trudne karty o tyle, że rydwan no jest niby zwycięstwem, no ale przy dziesiątce mieczy może oznaczać jednak przegraną niestety, tak, uważajmy, chociaż tutaj możemy lekko pograć, powiedzmy tak, no lekko, tak, nie nadwyrężając na przykład swojego budżetu. Seniorzy, tutaj wędrowiec, karta dziecka, spędzania czasu z młodymi osobami, wnukami, dziećmi, tak, z rodziną, przygoda, zmiana miejsca zamieszkania, podróż. No i powodzenie u młodszych osób, na przykład jeśli pytamy o kwestię miłości, nowe doświadczenia, nowa ścieżka. No i zdróweczko 9 pucharów, karta wskazująca na aspekt świętowania i z jednej strony możemy się cieszyć z jakichś wyników badań, z lepszego samopoczucia, z czegoś, co po prostu uda nam się w kwestii zdrowotnej. Natomiast uważajmy na świętowanie, czyli przepych jedzenia lub picia, bo możemy tutaj odczuwać jakiś problem żołądkowy, jelitowy, problem z wątrobą. No tutaj te jakby kwestie nałogowe też się niestety pojawiają, przedobrzenie czegoś, tak, przeciążenie mimo wszystko. Zwróćmy uwagę na hormony, układ moczowo-płciowy, nerki, ale generalnie jest to bardzo pozytywna karta i tego bym się trzymała. Dziękuję, wszystkiego dobrego i przechodzimy dalej do osób spod znaku Skorpiona. Witam serdecznie, drogie Skorpiony. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak ułożą się dla Was karty i czego Wy konkretnie możecie się tutaj spodziewać. Dziękuję za łapeczki w górę, subskrypcję z kanału, no i za to, że jesteście. No i co do singli, tak? Diabeł, co zrobić, by przyciągnąć miłość? Diabeł, co by utrzymać miłość? Królowa Mieczy.
Aspekt oczywiście tutaj, czy szukać pracy, dwójeczka mieczy, co zrobić, by utrzymać pracę, giermek buław, finanse, król mieczy, gry losowe, hazardowe, królowa denarów, aspekt oczywiście związany z seniorami, 9 pucharów i zdrowie, czwórka buław. No i pierwsza karta, co zrobić, by przyciągnąć miłość? Być niezależną osobą, taką pewną siebie, nie dającą się zmanipulować, taką silną tak naprawdę, pokazującą to swoje piękno, tak, znającą właśnie swoją wartość, ale nie ulegająca, taka niezależna, pełna właśnie seksapilu, ale jednocześnie właśnie tej siły takiej, że my się nie dajemy w jakąś pułapkę tak złapać w jakimś sensie. I to może być bardzo pociągające, nawet bardziej niż by się wydawało. Co zrobić, by utrzymać miłość królowa mieczy? No tutaj tak naprawdę królowa mieczy jest bardzo surowa, surowo oceniająca, ostra, nieprzyjemna, a więc unikajmy tych cech. Też unikajmy surowych osób czy kobiet w swoim otoczeniu, bo one mogą psuć nam także atmosferę relacji. Nie bądźmy też krytyczni czy krytyczne wobec ukochanej osoby. Z kolei dwójeczka mieczy na aspekt tutaj poszukiwania pracy. Czy to dobry moment? Ogólnie tak, ale jeśli jakby sami ze sobą dojdziemy do porozumienia w tej kwestii, bo czasem może być taka, nie wiem, szukać, nie szukać i tak się wahamy. Musimy konkretnie zdecydować. Jak się zdecydujemy, znajdziemy dobrą ofertę, wejdziemy na właściwą ścieżkę i będzie to prostsze, niż się nam wydaje. Jak to odnaleźć się w obecnej pracy? Na pewno mieć dobre układy z młodymi czy młodszymi osobami, mieć otwartą głowę do nauki, być spontanicznym w ruchu i umiejętnie wykorzystywać pewne okazje. Finanse. Król mieczy, no tutaj nie szarżowałabym z tymi finansami, raczej trzymałabym mocno, uważała na kwestie prawa, mandatów na przykład, czy kwestii właśnie takiej związanej z formalnościami, jeśli chodzi o finanse. No i raczej no, tutaj unikałabym bardzo mocnych wydatków. Czy gry losowe są dobre dla nas? Królowa denarów po części tak, ale no, to są surowe karty o tyle, że są chłodne w intelekcie, czyli po prostu chłodna kalkulacja, no tam puszczę sobie tak delikatnie, ale jednak nie szarżuję, tak mimo wszystko.
Seniorzy, 9 pucharów. Tutaj możecie coś świętować, bawić się, karta uroczystości, wesela, zabawy właśnie, frywolności, lekkości, sukcesu, także spotykania ludzi, którzy chcą się tylko bawić, lekko duchów, za przeproszeniem, ale też po prostu jakby kwestii tego, że na przykład no, mogą być przy nas osoby, które biorą wszystko tak nie na poważnie, tak, i to może też irytować pewne osoby. Cztery połowy z kolei na zdrowie, jest to karta świętowania, również zabawy, czyli tutaj celebrowania, na przykład dobrych wyników badań, polepszenia się w jakiejś kwestii, ogólnie zadowolenia. Zwróćmy uwagę na stawy kości, mięśnie, stany zapalne, stany podgorączkowe. Natomiast sama w sobie jest kartą rekonwalescencji, otwarcia się na nowe możliwości i wejścia na wyższy etap, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, czyli właśnie ten rozwój tutaj w pozytywną stronę. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. No idziemy dalej do strzelców. Idziemy do strzelców. Witam serdecznie, drogie strzelce. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak ułożą się dla Was te karty i czego możecie się spodziewać. Dziękuję za łapeczki w górę, za to, że jesteście, no i za subskrypcję kanału. No i patrzymy, tak, co zrobić, by przyciągnąć miłość? Wisielec. Co zrobić, by utrzymać miłość? 9 pucharów. Aspekt słońca, czy szukać pracy? Co zrobić w obecnym miejscu, jak się tam odnaleźć? 3 miecze. 9 denarów, jeśli chodzi o finanse. Aspekt tutaj gier losowych, hazardowych, kapłan. Seniorzy, pustelnik. No i zdrowie, giermek, buław. Ciekawa karta jest w tej pierwszej kategorii. Co zrobić, by przyciągnąć miłość? Wisielec jest specyficzną kartą, bo jest kartą właściwie zwłoki, zawieszenia, nie robienia pewnych rzeczy na siłę. Być może musimy inaczej podejść do danej osoby, sytuacji, stanąć wręcz na głowie, jeśli coś wydaje nam się kuriozalnego i spojrzeć od innej strony, aby właśnie tutaj zadziałać w zupełnie odmienny sposób niż tradycyjnie i to może być przyciągające, natomiast też nic na siłę, tak, no, pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie też od razu odkręcić, naprawić.
Co zrobić, by utrzymać daną relację? 9 pucharów. Bawmy się, cieszmy się, pójdźmy na imprezkę, zróbmy sobie szaloną kolację, tak? W ogóle cieszmy się, tak? Bądźmy w tym przepychu radości. Tutaj też możemy kupić sobie coś z partnerem, partnerką, coś takiego, co sprawi radość. No radość na różnych poziomach, ale przede wszystkim jest to radość cielesna, duchowa, emocjonalna, no po prostu szczęście, tak? Okazujmy to szczęście. Dalej. Słońce, czy szukać pracy? Tak, jak najbardziej, bo możemy teraz zabłysnąć, pokazać się lub trafić z wysłaniem CV we właściwe miejsce. Co zrobić, by odnaleźć się w danym miejscu pracy? Trzy miecze. Nie brać do siebie pewnych słów, uważać na swoje dawne żale i na zbyt surowe spojrzenie na pewne kwestie, bowiem możemy żyć bólem, który jest nieistotny w jakimś sensie lub będzie przeszkadzał w tym, byśmy na przykład dobrze funkcjonowali, jeśli chodzi o sferę zawodową. Dalej, 9 denarów, karta na finanse. Jest to bardzo dobra karta, jeśli chodzi o kwestie finansowe. Może nas czekać jakiś przypływ gotówki, obfitość, zadowolenie. Dbajmy o swoje interesy, bądźmy egoistyczni w sposób zdrowy. No i tutaj też karta właśnie tej asertywności. Jeśli coś się nam należy, w cudzysłowie, to powinniśmy o to poprosić lub po to po prostu iść, tak jakby, bo asertywnie możemy coś zwyciężyć. Gry losowe hazardowe. Kapłan, czy to jest dobry moment? Kapłan może oznaczać jakieś sugestie na przykład w tej materii, natomiast wy możecie mieć zupełnie z innego źródła te pieniądze, natomiast kapłan jest taki duchowy raczej w tej materii. Możemy delikatnie coś obstawiać, ale jednak kapłan jest zdystansowany, on zupełnie na czymś innym opiera swoją wiarę, potrzeby, tak. Dalej. Pustelnik dla seniorów wskazuje na to, że możecie się izolować lub być wyizolowani, czuć się wyizolowani w kwestii uczuć, relacji z innymi. No możecie też sami uciekać od kogoś, czegoś lub ktoś was w jakimś sensie w cudzysłowie opuści. Tak? To jest rodzaj samotni, która ma coś uświadomić, coś wskazać.
Dalej, zdrowie giermek buław. Czegoś możecie się nauczyć w kwestii zdrowotnej. Słuchajcie się młodych, młodszych osób, które mogą przekazać Wam spontanicznie swoją wiedzę. Zwróćcie uwagę na mięśnie, kości, stawy, układ ruchu, stany zapalne, stany podgorączkowe. Natomiast generalnie jest to karta dobrych emocji też, dobrego samopoczucia, regeneracji i na przykład dobrego okresu, by coś zacząć, właśnie coś nowego w kwestii zdrowia, co będzie pomyślne, bo będziemy robić to wytrwale, tak będziemy mieć do tego zapał. Tak więc tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia, hej.